Jestem w ostatniej klasie szkoły średniej. Większość moich kolegów ma już jakąś pracę, czy to w fast foodzie, czy też pomagając rodzicom w prowadzeniu małej rodzinnej firmy. Ja byłem jednym z tych nielicznych, którym po prostu nie udało się znaleźć zatrudnienia. Na każde wysłane przeze mnie zgłoszenie otrzymywałem tylko odpowiedź typu kopiuj wklej, która w skrócie brzmiała: nie zostałeś wybrany. Musiałem jednak w jakiś sposób zdobyć pieniądze. Właśnie to skłoniło mnie do rozwieszenia ulotek o czymś w rodzaju pilnowania domu. Choć wydawało mi się to staroświeckie, wielu moich sąsiadów wyjeżdżało na różne wycieczki, a tylko nieliczni z nich zostawiali swoje domy same sobie, więc zazwyczaj byli zmuszeni zatrudnić kogoś, kto by się nim zajmował. Szczerze mówiąc, rozwieszając ogłoszenia po okolicy, nie spodziewałem się, że naprawdę dostanę jakieś oferty, dopóki nie zadzwonił do mnie mój stary znajomy. Krótko mówiąc, on i jego rodzice wyjeżdżali na Wielkanoc poza miasto, a ich opiekunka do domu ostatnio mocno się rozchorowała. Prawie odwołali wyjazd, ale zobaczyli moją ulotkę. Oczywiście przyjąłem propozycję. Powiedziano mi, żebym w piątek wczesnym rankiem podjechał pod dom. Miałem dostać podstawowe instrukcje o tym, co i jak mam robić. Na szczęście domownicy zabrali ze sobą psa, więc nie musiałem się o niego martwić. W piątek około 6:30 rano mój samochód wtoczył się na wybrukowany podjazd. Mój przyjaciel czekał już na mnie przed drzwiami, aby mnie oprowadzić. Budynek był standardowym, jednopiętrowym domem na przedmieściach. Od strony drzwi wejściowych znajdował się salon, w którym stała staromodna kanapa i duży telewizor. Po prawej stronie od pokoju głównego była kuchnia i jadalnia, z której można było przejść do pralni i trzech innych pomieszczeń. W połowie jadalni znajdowała się wnęka z trzema drzwiami, a nawet czterema, jeśli wliczyć szafkę na ręczniki. Drzwi na środku prowadziły do łazienki. Za tymi po lewej znajdował się pokój mojego przyjaciela, a po prawej pokój jego rodziców, czyli główna sypialnia. Po oprowadzeniu i przedstawieniu podstawowych informacji na temat tego, co trzeba robić, mój przyjaciel pomachał mi na pożegnanie, zanim wsiadł do samochodu z rodzicami. Postanowiłem sprawdzić każdy pokój, zanim sam wyjdę. Powiedzieli mi, że mam przychodzić codziennie rano i wieczorem, aby sprawdzić dom i w razie potrzeby posprzątać. Zostawili mi swój numer telefonu na wypadek, gdyby coś poszło nie tak, ale nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będę musiał go użyć.
Kiedy sprawdzałem kuchnię, mój wzrok przykuło coś, co wyglądało jak koperta spoczywająca na środku granitowej wyspy w centrum pomieszczenia. Podniosłem ją, zakładając, że to tylko poczta od innych członków rodziny, dopóki nie zauważyłem, co jest napisane na froncie. Zasady domu. W pierwszej chwili pomyślałem, że być może jest tam reszta instrukcji, do których przyzwyczaili się u swojej zwykłej opiekunki, a które chcieliby, żebym również przestrzegał. Otworzyłem kopertę i rozwinąłem znajdującą się w niej niewielką kartkę. Zacząłem czytać drobne, starannie zapisane litery. Zasada pierwsza. Przychodź i wychodź z domu o tej samej porze każdego ranka i wieczora. Bez wyjątków. Zasada druga. Upewnij się, że wszystkie drzwi są zamknięte. Jeśli zauważysz, że któreś się otworzyły, zamknij je i unikaj wchodzenia do tego pomieszczenia przez co najmniej 5 minut. Zasada trzecia. Jeśli ktoś dzwoni na telefon domowy po godzinie 19, nie odbieraj go. Nawet jeśli jest to nasz numer. Zasada czwarta. Gdy jesteś w domu, zapal światło we wnęce i w głównej sypialni. Inne światła nie muszą być włączone. Jeśli jednak zdarzy się, że któreś ze świateł z jakiegoś powodu zgaśnie, idź do głównej sypialni, zamknij za sobą drzwi i czekaj, dopóki światło nie zapali się ponownie. Drzwi w tym pomieszczeniu zostały specjalnie wzmocnione właśnie na takie przypadki. Zasada piąta. Podczas kontroli wieczornej pod żadnym pozorem nie wychodź z domu między 19 a 19:30. Zasada szósta. Od razu po przekroczeniu drzwi zasłoń wszystkie żaluzje wychodzące na podwórko. Nie wyglądaj na zewnątrz, dopóki nie wybije 19:30. Te zasady przypominały mi bardziej jakiś podręcznik bezpieczeństwa niż standardowy zestaw reguł. Szczerze mówiąc, myślałem, że to jakiś żart, który mój przyjaciel chciał mi spłatać przed wyjazdem. Niezależnie od tego, zachowałem listę i wyruszyłem w drogę powrotną. Tego samego dnia przyjechałem około 18:45 na wieczorną kontrolę. Wszedłem do domu i zacząłem rozglądać się, czy nie ma w nim czegoś nietypowego. Dom był jasno oświetlony. Włączyłem wszystkie światła, aby mieć pewność, że niczego nie przeoczę. Drzwi były pozamykane. Musiałem je otworzyć, aby sprawdzić pomieszczenia. Dopiero gdy dotarłem do pokoju mojego przyjaciela, zacząłem zauważać coś niezwykłego. Drzwi do jego pokoju były uchylone w przeciwieństwie do innych w tym domu.
Gdy się do nich zbliżałem, zacząłem słyszeć coś, co brzmiało jak drapanie. Powolne i miarowe. Nagle światło w pokoju zamigotało, po czym niespodziewanie zgasło. Zacząłem się wycofywać, podczas gdy drzwi powoli się otwierały. Coraz szerzej. W końcu wpadłem plecami na drzwi prowadzące do sypialni i szybko wślizgnąłem się do środka, z trzaskiem zamykając je za sobą. Skrzypienie zawiasów z pokoju mojego przyjaciela ustało i przez dobre 10 sekund w domu panowała martwa cisza. Jedynym dźwiękiem był mój własny, przyspieszony oddech. Potem zacząłem słyszeć ciężkie, powolne kroki dochodzące z pokoju. Zbliżały się do sypialni. Zajrzałem pod drzwi w nadziei, że zobaczę kto lub co to jest, ale nic tam nie było. Widziałem cień rozciągający się w głąb pokoju, tak jakby ktoś tam stał, ale oprócz tego nie widziałem absolutnie nic. Wtedy zacząłem słyszeć to samo drapanie. Dochodziło zza drzwi. Nie miałem pojęcia, co powinienem zrobić. Po prostu stałem tam, przerażony, starając się zdusić w sobie krzyk strachu, który próbował wydobyć się z mojego gardła. W końcu, po około 5 minutach drapanie ustało tak nagle, jak się pojawiło. Cień pod drzwiami zniknął. Zawahałem się, zanim je otworzyłem. Pokój mojego przyjaciela znów był oświetlony, a drzwi były szeroko otwarte. Sprawdziłem te, za którymi się skryłem. Nic. Nie było najmniejszych śladów, że cokolwiek tam było, a tym bardziej, że ktoś drapał w drzwi. Sprawdziłem godzinę w telefonie. 19:05. Wyszedłem do jadalni i zauważyłem, że żaluzje od strony podwórka są podniesione. Podszedłem, żeby je zasunąć, ale szybko tego pożałowałem. Na podwórku, w mroku, stała wysoka zwierzęca postać. Wyglądała jak jeleń stojący na tylnych nogach. Powoli skierowała swój wzrok w moją stronę. Tak jakby wiedziała, że tam jestem, jeszcze zanim mnie zobaczyła. Małe, błyszczące w świetle księżyca oczy, wpatrujące się prosto we mnie. Pociągnąłem sznurek żaluzji tak szybko, jak tylko mogłem, prawie zrywając ją ze ściany. Okna przysłonił ciemny materiał. Odetchnąłem z ulgą. Miałem nadzieję, że czymkolwiek to było, nie zrobi mi krzywdy, jeśli zostanę w środku.
Zegar wskazywał godzinę 19:17, gdy usłyszałem dzwonek telefonu. Już miałem podejść, żeby go odebrać, zanim przypomniałem sobie o jednej z zasad. Jeśli ktoś dzwoni na domowy telefon po godzinie 19, nie odbieraj go. Nawet jeśli jest to nasz numer. W tym momencie byłem gotów przestrzegać tych zasad co do joty. Miałem już kilka bliskich spotkań, które wynikały z tego, że nie stosowałem się do tych dziwnych wytycznych. Pozwoliłem więc, aby telefon zadzwonił jeszcze kilka razy, zanim przełączył się na pocztę głosową. Gdy tylko zegar wskazał godzinę 19:31, postanowiłem ruszyć w stronę domu. Byłem wstrząśnięty tym, co zobaczyłem. Przez chwilę myślałem nawet, że to wszystko było jakimś naprawdę realistycznym koszmarem, ale to nie był koszmar. Tej nocy prawie nie spałem, a rano byłem już spóźniony na poranną kontrolę. Pojechałem do domu i podszedłem do drzwi wejściowych. Już miałem je otworzyć, gdy nagle usłyszałem drapanie. Zamarłem, nie ruszając się z miejsca. Przypomniałem sobie pierwszą zasadę. Przychodź i wychodź z domu o tej samej porze, każdego ranka i wieczora. Postanowiłem wycofać się do swojego samochodu. Nie byłem pewien, co jest za drzwiami i chyba nie chciałem się tego dowiedzieć. Wsiadłem do środka i zacząłem odjeżdżać. Kiedy toczyłem się po podjeździe, zobaczyłem te same lśniące oczy z frontowego okna domu, które uważnie się we mnie wpatrywały. Tego wieczoru przyjechałem punktualnie o 6:45. Pierwszym, co zobaczyłem, był samochód mojego przyjaciela na podjeździe. Zdezorientowany wysiadłem, podszedłem do drzwi wejściowych i zapukałem. Po chwili otworzył mój przyjaciel, który powitał mnie swoim zwyczajowym uśmiechem. Wcześnie wróciliście, powiedziałem, nie kryjąc zaskoczenia. Nie zdążyliśmy na wielkanocny obiad u dziadków. Przytaknąłem, a on wręczył mi pieniądze, które mi obiecał. Życzył mi dobrej nocy i już miał zamknąć drzwi, zanim przypomniałem sobie o karteczce. Przy okazji zatrzymałem go. O co chodziło z tą notatką? Co się tu dzieje?
Przez chwilę patrzył na mnie zdezorientowany, zanim w jego oczach pojawiło się zrozumienie. Zaśmiał się do siebie, zanim odpowiedział. Nie spodziewałem się, że weźmiesz to na poważnie. Co masz na myśli? Zostawiłem to, żeby się z tobą podroczyć, stary. Wymyśliłem to wszystko. Zaśmiał się, a ja nerwowo odwzajemniłem uśmiech. Minął jeden dzień, odkąd opiekowałem się domem mojego przyjaciela. Wydarzenia tamtej nocy nawet teraz są wciąż tak wyraźne jak wtedy. Na początku myślałem, że to wszystko było jakimś koszmarem, który miałem po przeczytaniu listy zasad. Jednak to nie mógł być koszmar i właśnie tego dnia się o tym przekonałem. W sobotę wróciłem do domu około 7:15 rano. Będąc jeszcze w stanie półsnu i wstrząsu po wczorajszym spotkaniu, dopiero teraz zorientowałem się, że papier z dziwnym zestawem zasad wciąż trzymałem w kieszeni. Wyciągnąłem zmiętą kartkę, aby upewnić się, że lista, którą zobaczyłem, jest prawdziwa. Coś było nie tak. Brzmiały następująco. Zasada pierwsza. Zawsze zasłaniaj frontowe żaluzje w domu. Jeśli zauważysz, że są otwarte z jakiegokolwiek powodu, natychmiast je zamknij. Zasada druga. Jeśli usłyszysz pukanie do drzwi wejściowych w godzinach od 12 do 13 lub od 17:30 do 19, nie odpowiadaj. Nie wyglądaj na zewnątrz, nie reaguj na żaden głos, który może znajdować się za drzwiami. Zasada trzecia. Unikaj wyglądania na zewnątrz między godziną 20 a 6 rano. Jeśli z jakiegoś powodu zdarzy ci się wyjrzeć na podwórko w tych godzinach, zamknij oczy i odwróć się w drugą stronę. Pozostań w tej pozycji przez co najmniej 10 sekund, zanim opuścisz pomieszczenie, w którym się znajdujesz. Unikaj tego pokoju do godziny 6 rano. Zasada czwarta. Jeśli o 1:30 w nocy obudzi cię odgłos drapania, nie ruszaj się, dopóki dźwięk nie ustanie. Jeśli zamiast drapania usłyszysz, że coś się do ciebie zbliża, wstrzymaj oddech i pozostań w bezruchu, aż usłyszysz, że to coś odchodzi. Zasada piąta. Uważnie przyjrzyj się pomieszczeniu, do którego zamierzasz wejść. Jeśli po kilku sekundach nie zauważysz nic niezwykłego, jesteś bezpieczny. Jeśli jednak usłyszysz oddech, nie wchodź do środka, dopóki nie ucichnie.
Zmieniły się. Zasady się zmieniły. Zwinąłem papier w niewielką kulkę i wyrzuciłem ją do kosza na śmieci w kuchni. Miałem nadzieję, że to w jakiś sposób unieważni zasady. Kiedy się odwróciłem, zaskoczony prawie wpadłem na kosz za sobą. Zobaczyłem kartkę na kuchennym stole. Nie dość, że tam była, to jeszcze wróciła w nieskazitelnym stanie. Wiedziałem już, że nie mam wyboru. Musiałem poradzić sobie z tymi zasadami, bez względu na wszystko. Była 12:30 po południu. Próbowałem oderwać myśli od listy, oglądając telewizję, kiedy nagle usłyszałem pukanie do drzwi wejściowych. Zacząłem iść w ich kierunku, ale w ostatniej chwili zatrzymałem się. Zasady nie pozwalały mi otwierać drzwi. Powolne, stłumione pukanie. Po prostu stałem w bezruchu, myśląc, że cokolwiek puka do drzwi przestanie, jeśli nie będę się ruszał. Po kilku chwilach usłyszałem kolejne uderzenia. Tym razem zdecydowanie szybsze i mocniejsze. Wciąż stałem w miejscu. W końcu pukanie ucichło. Wydałem długie, pełne ulgi westchnienie. Pochyliłem się, żeby sprawdzić żaluzje. Zasunięte. Skierowałem się do kuchni, aby przypomnieć sobie zasady i upewnić się, że dokonałem właściwego wyboru. Wieczorem około 19:30 zacząłem się uspokajać. Nic poza pukaniem się nie wydarzyło. Myślałem, że czymkolwiek było to coś, odeszło na dobre i że jestem już bezpieczny. Podszedłem do drzwi mojej sypialni i zacząłem je otwierać, kiedy nagle usłyszałem bardzo słaby, poszarpany oddech. Natychmiast zatrzasnąłem drzwi i przycisnąłem do nich ucho. Słyszałem to. Prawie tak, jakby to, co tam było, czekało na mnie tuż za nimi. Po chwili usłyszałem, jak oddech zaczyna się oddalać i znika. Powoli otworzyłem drzwi, upewniając się, czy rzeczywiście jest bezpiecznie. Nic nie zobaczyłem. Nieco się uspokoiłem. Wszedłem do środka i uprzednio sprawdzając dokładnie cały pokój, ułożyłem się do snu.
W nocy obudziłem się nagle. Na zegarze na szafce nocnej widniała godzina 1:30. Zacząłem rozglądać się po pogrążonym w mroku pokoju, gdy usłyszałem słabe drapanie na dole łóżka. Zastygłem w bezruchu, tak jak mówiły zasady. W końcu drapanie ustało, a ja westchnąłem z ulgą, kiedy do moich uszu dobiegło skrzypienie desek podłogowych powoli zbliżających się z lewej strony. Kroki. Natychmiast wstrzymałem oddech, odwróciłem się w stronę sufitu i pozostałem nieruchomy. Przesunąłem wzrok w kierunku, z którego dochodziły odgłosy kroków. I to, co zobaczyłem, sprawiło, że prawie krzyknąłem z przerażenia. Wysoka, podobna do jelenia postać stała pochylona nad moim łóżkiem. To coś było ciemniejsze niż pokój. Prawie jakbym patrzył na istotę stworzoną z samej pustki. W miejscu, gdzie powinna być twarz, znajdowały się tylko dwa świecące punkty, wpatrujące się prosto we mnie. Powoli usiadło na moim łóżku. Jego cienkie, wychudzone kończyny, wyciągające się w moim kierunku, przypominały więzienne kraty. Najdziwniejsze było to, że mimo swojej ogromnej postury to coś nie zrobiło żadnego wgłębienia w materacu. Wpatrywało się we mnie. Oddychało powoli, jakby mnie oceniając. Pozostałem nieruchomy, modląc się, żeby odeszło. Nie pamiętam nic więcej, chyba po prostu zemdlałem. Obudziłem się już następnego dnia. Powoli wstałem z łóżka, starając się poukładać w głowie to, czego byłem świadkiem. Ranek upłynął mi normalnie, a przynajmniej na tyle, jak to było możliwe w związku z wydarzeniami ostatnich dni. Poszedłem do szkoły. Zabrałem ze sobą listę zasad, nie myśląc o niej zbyt wiele. Na szczęście w ciągu dnia nic się nie wydarzyło. Nie wspominałem o tym żadnemu z moich przyjaciół i nie mówiłem nawet o notatce. Dopiero po powrocie do domu zorientowałem się, że kartka z zasadami zniknęła. Zanim zakończymy, zobaczmy jeszcze, co mieliście do powiedzenia w komentarzach tydzień temu.
Ostatnio ciemny kształt pojawia się w oknach mojego domu. Znika, gdy tylko mózg skupia na nim swoją uwagę. Problem w tym, że pojawia się bez względu na to, czy na dworze milczy ciemność, czy wyje słońce. Niestety, jak już wspomniałem, mój sąsiad znika, gdy tylko skierowane na niego oczy przesyłają dokładny obraz do mózgu. Lepiej uważaj. Takie istoty lubią obserwować, ale nienawidzą być widziane. Uwierz mi, to nawet lepiej, że znika, zanim zdążysz przyjrzeć mu się dokładniej. Jego twarz jest dosyć niefotogeniczna. Mam pewien dylemat. Mój pies ma na imię Demon i trochę za często odpływa gdzieś we śnie, przybierając taką demoniczną mimikę. Jakiś pomysł, jak powstrzymać go przed schodzeniem w piekielną otchłań? Jest parę sposobów. Jednym z nich są misie Haribo. W sensie, gdybym miał do wyboru żelki albo kolejną nudną wizytę w piekle, wybór byłby prosty. Uwierz mi, nikt nie lubi tego miejsca, nawet demony. Do tego ostatnio chyba zepsuła im się klimatyzacja. Mają tam piekielnie gorąco.